Ale dobry ranek. Czemu jest wszystko szare? A w ogóle siemano, z tej strony Bartek Lewkowicz. Ale czemu jest wszystko takie szare? I czemu nie mam kordły i poduszki, tylko taką małą? Słuchajcie. A to co? Co się dzieje z moim chomikiem? No. Obudziłeś się. W końcu. Dobrze, dobrze jest. Dobrze jest, chomiku. Ale co się dzieje, to ja nie wiem. Słuchajcie, wszystko jest szare. Co to było? A to co? Słuchajcie, chyba coś się tam owidziałem. Tak mi się wydaje, mam lornetkę, sprawdzę. Bo się boję tam iść. Widzieliście coś? Ja może coś zobaczę. Nie, nic nie widziałem, słuchajcie. A to co? Klucz. Od tych drzwi? Klucz. Hm. No to fajnie. Klucz to nie wiem, po co mi jest. Właśnie, może czy drzwi są zamknięte na klucz i będę musiał stąd pójść. Właśnie. Nie dam rady, słuchajcie. Nie wiem, co się dzieje. Nie dam rady wyjść. Wiem. Użyję tego magicznego klucza. Dobra, przekręcamy. A słuchajcie, coś mnie tam ciągnie. Nie wiem, co się dzieje. Wpadłeś w moją pułapkę. Co nie, człowieku? Właśnie, gdzie ty jesteś? Gdzie żeś uciekł, człowieku?